Siemaneczko, witam Was na kolejnym odcinku z Pet Simulatora. Słuchajcie, coś zaczęło się dziać, nie wiem, czy to będzie dobrze, czy będzie źle, ale Preston, słuchajcie, dał nam nowego update'a o nazwie Cat World. Mamy nowy świat, gdzie są cztery nowe, słuchajcie, krainy. Zaraz Wam wszystkie pokażę. Jest nowy Game Pass. Troszkę się pozmieniało, troszkę zmieniał kwestie mocy petów i tak dalej, że te zwykłe działają lepiej na zwykłym świecie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tak wygląda nowy pet w Rainbow 110 trylionów. No ja nie mam niestety Hardcore Worlda odblokowanego na te najlepsze krainy, więc na razie robię tutaj. Potem myślę, że z czasem sobie, słuchajcie, odblokujemy ten <clears throat> Hardcore World, wszystkie krainy. Tak to mniej więcej wygląda. Tak wyglądają pety, troszkę goldów już mi się też połapało. Co do huge'ów nowego jeszcze nie zapałem, słuchajcie, ale mam z poprzedniego niestety dropiłem na 3 konta cały czas 24 na dobę w Halloweenowy event, ale udało mi się dropnąć chociaż jednego i to w wersji gold, także jest super, że chociaż nam się trafił gold. I słuchajcie, co do opcji mamy, mastery moje wyglądają tak, wiem, że nie jest to najlepiej, ale to tam na spokojnie, na spokojnie podgonimy. Jest nowy Game Pass, który otwiera 8 jajek naraz. Mam nadzieję, że Preston, dając cokolwiek więcej do zakupów, jak zwykle ciągnąc od nas pieniądze, że chociaż jakkolwiek odzwierciedli się to w grze, że nie będzie tych błędów, że ta gra będzie jakoś żyła, że będą update'y i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest pierwsza kraina. Tak wygląda następna kraina, ona jest oczywiście tam standardowo jak wszystkie inne. Jest trzecia i oczywiście na końcu czwartej krainy mamy dużą skrzynię na 17,5 tysiąca kół. Także jest git. Widać, że słuchajcie, jest jakaś tam dziura, na pewno będą jakieś kolejne światy. Mamy tutaj jakieś oczywiście peciki schowane, stoją, patrzą sobie. Także słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda, tak wyglądają nowe krainy, nowy Game Pass. No spróbujemy, zaryzykujemy, że nas Preston wciula nie zrobi, że jakoś to będzie żyć i działać. Spróbujemy sobie go ogarnąć, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod kątem, słuchajcie, no otwierania, czy to nie będzie zamulało, jak to będzie w ogóle w praktyce śmigać. Dobra, poszło, poszło. Także słuchajcie, no zaraz, zaraz zobaczymy, już mamy ogarniętego, mamy 8 razy jajek, podlecimy szybko i słuchajcie, zaraz otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda przy 8 naraz, czy nie ma żadnych tam przycinek. Póki co pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Jeżeli wracacie do Pet Simulatora, to oczywiście wrócimy też do live'ów. Tak jak ostatnio powiedziałem, minimum 1000 wyświetleń na każdym odcinku i wracamy do live'ów, żeby tutaj jakoś nam tutaj życie wróciło, żeby to wszystko jakoś szybciej, fajniej leciało. Poczekamy sobie 4 sekundy na prezent. Słuchajcie, właśnie, co do moich jeszcze boostów, triple coinów mam sporo, triple damage'ów też, super lucky też, ultra lucky, tu jest troszkę gorzej, w Halloweenie wydałem ich dosyć dużo, także myślę, że sobie to podgonimy. Tutaj Może nam coś ciekawego poleci, super lucky. Dobra, słuchajcie, tak wygląda otwieranie tutaj. Aha, mamy włączone teraz nie triple, a oktuple, czyli ośmiokrotne. Otworzymy sobie raz, tak to zobaczcie wygląda. Nie powiem, animacja, o matko, <laughs> animacja wygląda naprawdę fajnie. O Boże, nawet zwykłego nam poleciał. Animacja wygląda naprawdę spoko, fajnie to wygląda. Tych 8 jajek i potem 8 pokazanych naraz. Tak to wygląda, legendy, epiki, dobra, nic konkretnego. Fakt, że kasa będzie szła naprawdę teraz szybko. Te 33 tam miliony, czy czego ja to tam mam, pójdzie nam naprawdę, naprawdę szybko, więc będzie trzeba troszkę pozbierać, ewentualnie zacząć otwierać zwykłe, ale fajnie, nie powiem, ja się legendy, epiki, mitiki, dobra. Jakoś to nawet fajnie wygląda. Co do mojego banku, dawno w nim w ogóle nie byłem. Nie wiem, czy będzie się dalej zacinało. Tu w ogóle stare, stare pety. Trochę gemów nam się udało tutaj jeszcze odłożyć. Tu chyba oprócz zwykłych starych petów nic dosłownie ciekawego nie mam. W ogóle muszę wejść i ten bank całkowicie usunąć. Jeżeli się Wam przydadzą te pety, jeżeli chcecie sobie poprzerabiać, porobić z nimi cokolwiek, dajcie znać, ja Wam z chęcią wszystkie te pety z banku oddam, bo tutaj jak dla mnie nie ma nic ciekawego. Już tu patrzę szybko w dół. Kiedyś odkładałem, bo nie chciało mi się na bieżąco przerabiać. No a teraz te pety no, nie są raczej zbyt wiele warte. Co tu jest? Nic ciekawego nie ma. Także słuchajcie, no one mi będą na pewno zbędne. Tu mamy te chyba z Royality, tak. A to nic ciekawego. Jedyne co możemy, słuchajcie, zrobić, to możemy sobie odebrać kasiurkę, która będzie 2,800 miliarda. Dobra, jest nieźle, jest nieźle. I słuchajcie, druga sprawa jeszcze właśnie, miałem Was poprosić, jeżeli byłaby taka opcja, jeżeli macie użyczyć pety z Hardcore Worlda, tak dobrze mówię? Tak, HC, z Hardcore, czyli z dopiskiem HC. Potrzebuję pożyczyć dobrych na chwilę petów z dodatkiem technologii Coin 4 albo 5, jakieś trylionowe, kilkutrylionowe czy kilkunastotrylionowe pety. Na razie z tech, żeby przejść do Rainbow świata. Później z chęcią, jeżeli ktoś ma, to pożyczę z Rainbow. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli macie. I słuchajcie, najważniejsza też sprawa, już stuprocentowo dzisiaj rusza w końcu nasz nowy Discord. Nagram odcinek specjalny, słuchajcie, dzisiaj wieczorem. Tam będzie dodany link do nowego Discorda, także zapraszam wszystkich serdecznie. Będą bardzo częste giveawaye, ja będę bardzo często tak samo na Discordzie, także koniecznie łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Nagrywamy częściej, słuchajcie, odcinki, live'y, widzimy, słyszymy się na Discordzie, będę tam starał się być codziennie, odpisywać na bieżąco, zobaczymy, jak tam wszystko się uda. Także słuchajcie, no tak to wygląda.
Myślę, że zostawię sobie na razie otwieranie, ale raczej chyba zwykłych jajek, bo jak ja włączę ośmiokrotne otwieranie goldów, to matko, to nie powiem, ale to będzie trwało naprawdę krótko, bo mi zgarnie kasę moment. Co jest ciekawego w otwieraniu, słuchajcie, 8 jajek, jeżeli macie mało boostów, tak jak ja mam Ultra Lucky 66, to teraz czas 15 minut to nie jest otwieranie po 3, a po 8, więc naprawdę, naprawdę dzięki temu zaoszczędzimy troszkę tych boostów, więc ja, aha, mam tu na 15 minut go, dobra, to ja sobie odpalam, włączam sobie, słuchajcie, otwieranie, czekamy na jakiegoś huge'a, dajcie znać, czy wy też zamówicie tego symulatora, czy nie. I co? Słyszymy, widzimy się już mam nadzieję niebawem na kolejnym odcinku, dzisiaj wieczorem na pewno specjalnie odpalamy, słuchajcie, Discorda. Na razie chyba wezmę sobie, słuchajcie, zwykłe te śmietniki, żebym ja sobie tutaj nie zapchał, chociaż nie mam jeszcze dużo miejsca. Zaraz pousuwam sobie stare pety, tutaj jakieś tam jeszcze się ekskluzywy znalazły. W ogóle będę chciał chyba wszystkie, słuchajcie, ekskluzywy posprzedawać, żeby mieć w banku więcej, więcej gemów, żeby mieć tego procentu z banku większego dziennie, więc jeżeli chcecie, skupujecie ekskluzywy, także dajcie znać. Moją nazwę na Discordzie macie w linku tego odcinka. Kanał będzie już wieczorem nowy odpalony, stary trzeba wyczyścić, bo tam za dużo śmieci. Także jeszcze raz dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje z dzwoneczkiem. Widzimy się na bieżąco. Póki co, słuchajcie, ja lecę, otwieram jajeczka dalej. Będziemy się słyszeć i widzieć już niebawem. Dzięki i do zobaczenia już wieczorem. Cześć.